Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Mamy godzinę dziewiątą zero jeden, zaczynamy więc dzisiejsze rynkowe espresso oraz poranny meeting w T M S Brokers. Z tej strony Adam Korecki, witam serdecznie, proszę Państwa. Jesteśmy w trakcie ostatniego tygodnia i miesiąca, i kwartału. Jesteśmy w trakcie tygodnia, który nie obfituje w dane makroekonomiczne, tym niemniej jest kilka danych, na które warto zwrócić uwagę, na wystąpienia członków banków centralnych i to na to przede wszystkim dziś bym zwrócił uwagę. No ale po kolei. <clears throat> Dzisiaj w trakcie sesji europejskiej będziemy mieli przemówienie o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć, wystąpienie publiczne szefa Banku Anglii Andrew Baileya. Następnie o godzinie piętnastej zero zero będzie publiczne wystąpienie szefa Bundesbanku, tak zwanej B O W Y, teraz już mało kto o tym pamięta, Joachima Nagla, oraz piętnasta piętnaście Christine Lagarde z E C B. Później jeszcze będziemy mieć wystąpienie członka Fedu o godzinie szesnastej. Jeżeli chodzi o twarde dane, to ich nie będzie zbyt dużo, bo o piętnastej mamy dane z rynku nieruchomości U S A, indeks Case-Shiller, decyzję Węgierskiego Banku Centralnego o stopach procentowych, tam przypomnę, nic się nie zmienia, trzynaście procent bez, bez zmian, pomimo bardzo wysokiej inflacji, oraz o godzinie szesnastej, to chyba tak jest takich twardych danych w miarę naj, najważniejsze dane, bo to jest indeks zaufania konsumentów, Conference Board oraz Fed z Richmond i dwudziesta druga czterdzieści zapasy paliw według A P I. Widać więc, że to są drugoligowe dane i one tu raczej wpływać na rynek nie powinny. Jednocześnie pragnę zwrócić uwagę, że no troszeczkę jakby wyciszył się ten temat banków. Tu trochę już mniej na ten temat widać no, działania podjęte przez, przez Fed, przez administrację Bidena, również tu przez szwajcarski nadzór bankowy i przejęcie Credit Suisse przez U B S. No trochę ten temat uciszyły, natomiast no, trudno na razie też powiedzieć, że on jest rozwiązany, tak, no, no absolutnie jeszcze o tym nie można czegoś takiego twierdzenia z całą pewnością wygłosić i powiedzieć, że tak, tak jest. Tu cały czas istnieje ryzyko, że może nam się pojawić kolejny bank, który może mieć kłopoty. Patrzmy, trochę niesprawdzona, ale jednak ta informacja z, z, z piątku, taka trochę nerwowa, emocjonalna, tak, no bo raczej jeżeli chodzi o Deutsche Bank, tam się nic złego stać nie powinno ze względu na parasol ochronny rządu Niemiec, tym niemniej trzeba pamiętać, że tego typu sytuacje w najbliższych tygodniach czy miesiącach mogą mieć miejsce. Zerknijmy na wykresy i zacznijmy od euro-dolara, bo on się zachowuje dość dobrze, dość technicznie i dość przewidywalnie. W czym ta przewidywalność się unaocznia? No przede wszystkim w tym, że są respektowane wsparcia i opory, jak również średnia ruchoma, średniej przede wszystkim pięćdziesiątka piątka. I tu przede wszystkim e, zwróciłbym uwagę na fakt, iż w ubiegłym tygodniu, generalnie w marcu, czyli w ostatnich dwóch, trzech tygodniach, euro-dolar po obronie poziomu jeden zero pięć wybił średnią, zrobił w czwartek, w piątek ruch powrotny do średniej, to zaznaczyłem, no i wczoraj ładna sesja wzrostowa, dziś kontynuacja. Aczkolwiek brakuje tu cały czas nam dynamiki na eurodolarze, tym niemniej jeżeli chodzi o, o najpopularniejszą parę walutową, to oczekiwałbym kontynuacji wzrostów do poziomu jeden dziesięć. jeden dziesięć, jeden dziesięć trzydzieści to są szczyty z początku, z początku lutego. Dokładnie ten szczyt został ustanowiony drugiego lutego na poziomie jeden dziesięć trzydzieści pięć. Wydaje mi się, że powinniśmy tam zmierzać, że takie lekkie osłabienie, lekkie osłabienie dolara w stosunku do, do euro powinno mieć miejsce. Natomiast no, trudno na razie ocenić, czy ten poziom będzie przebity, czy nie. Jednocześnie trzeba pamiętać, że przebicie poziomu jeden zero pięć będzie oznaczać zakończenie takiego tu um, takiego o, o, przystanku, takiej korekty i prawdopodobnie wtedy bardzo szybko wylądujemy w okolicy jeden zero trzy. Na razie nie chcę tu przesądzać, gdzie się wybijemy, w którą stronę. Na razie jesteśmy mniej więcej w środku tego przedziału wahań i trzeba tu cierpliwie czekać, ustawiając się gdzieś zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie.
Chciałbym zwrócić też uwagę na funta, który w mojej ocenie przygotowuje się do jakiegoś większego ruchu w średnim zakresie, w średnim terminie. Funt od listopada ubiegłego roku pozostaje w trendzie bocznym i po dwukrotnym przetestowaniu jeden osiemnaście ponownie zmierza na górne ograniczenie tego trendu bocznego jeden dwadzieścia cztery czterdzieści. Bardzo dobre zachowanie, krótkie korekty, nie przekraczające dwóch sesji. Obecnie poziom jeden dwadzieścia trzy trzydzieści. Powinniśmy w najbliższym czasie zyskać tu około figurki i przetestować opór na jeden dwadzieścia cztery czterdzieści. Przypomnę tylko, że w przypadku wyjścia kabla powyżej tego, górą z tego range'u, minimalny zasięg to jest mniej więcej szerokość tego trendu bocznego, czyli poziom jeden trzydzieści. Taki mniej więcej byłby zasięg. Z par dolarowych jeszcze też jedna para z, dola, z dolarem Nowozelandczyk. Dość czytelny też układ, w tym sensie czytelny, że widzimy jasno, gdzie jest opór, gdzie jest poziom techniczny, który da jakiś sygnał. To są poziomy między jeden sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt a jeden sześćdziesiąt trzy. To jest taka strefa oporu, która powstrzymuje Nowozelandczyka przed ruchem do góry. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na fakt, iż każde takie podejście pokazuje, że popyt raczej jest lekko dominującym stroną. Dlaczego? Dlatego, że ostatnie te szczyty, to każdy z nich wybijał poprzedni, tylko ten tu z dwudziestego trzeciego marca on dorównał. Natomiast przede wszystkim zwróciłbym na dołki uwagę. Każdy dołek, począwszy od ósmego marca, jest na wyższym poziomie. Stąd też wniosek, że powinniśmy być kolejny raz świadkami testowania zero sześćdziesiąt trzy i później, jeżeli się to uda, no to otworzy to drogę do poziomu zero sześćdziesiąt pięć czterdzieści, czyli szczytu ze stycznia. Cały czas odczytuję to, co się dzieje na Nowozelandczyku, jako korektę techniczną, jako falę korekcyjną względem fali impulsowej, która miała miejsce od trzynastego października do drugiego lutego, kiedy to Nowozelandczyk wzrósł z poziomu pięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć, czyli tysiąc pipsów, dziesięć figur. Teraz mamy korektę z sześćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt jeden, czyli cztery figury, jakieś czterdzieści właśnie procent. I tu po tej konsolidacji powinniśmy jeszcze raz podejść tu pod opór.
No i w związku z tym jeszcze jedna para, tym już razem nie dolarowa, ale dość mocno egzotyczna dla, dla tych państwa, którzy, dla, z tych państwa, którzy lubią takie egzotyczne pary N Z D J P Y. Zwróciłem na niego uwagę, ponieważ dość technicznie się zachował, on porusza się od ponad roku. Już w zasadzie to jest półtorej roku, bo od listopada dwa tysiące dwudziestego. No to dwa lata już będzie ponad. W takim kanale wzrostowym. Pierwszy, tu zaznaczyłem strzałkami linię trendu, która jest dolnym ograniczeniem tego kanału. Tu mamy pierwszy raz to był listopad dwa tysiące dwudziestego, drugi raz to był luty dwa tysiące dwudziestego drugiego i trzeci raz teraz podeszliśmy w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To są dane tygodniowe. Jeżeli ten schemat miałby się utrzymać, to jest to dość dobry powód do tego, żeby odbić się od, od tego poziomu. Zresztą już pierwsze próby są, bo ta świeczka tygodniowa zaczyna nam się rysować wzrostowo i zmierzać w kierunku górnego ograniczenia kanału wzrostowego. Więc dla osób, ale podkreślam, to jest chimeryczna, mocno para walutowa, która, która jest mocno szarpana. Proszę zwrócić uwagę na wykres czterogodzinowy, jak to chodzi, tak? No to, to naprawdę ciężko się na tym gra. Natomiast ze średnioterminowego punktu widzenia, no jakby się udało gdzieś to podłapać, to yy, i ustawić szerokiego stop lossa poniżej tych minimów, no to kto wie, może by to przyniosło oczekiwane dochody. No dobrze, troszkę na temat surowców. Ropa i złoto. Bardzo udany dzień dla ropy. Wczoraj ropa wzrosła ponad trzy procent. Proszę zwrócić uwagę, ropa jest w tej chwili w takiej fazie korekcyjnej, bo póki co tak to postrzegam. I w ramach tej fali korekcyjnej wzrosła czternaście procent. To jest dużo. I powiem tak, jeżeli ma być utrzymany, jeżeli ma być utrzymany trend dotychczas panujący, czyli trend spadkowy, bo taki jest trend od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, to miejsca na wzrosty już raczej nie ma. Od góry zrobiony jest ruch powrotny do takiej tu linii trendu oraz, proszę zwrócić uwagę, do wcześniejszego tu takiego dolnego ograniczenia trendu bocznego, tak? Ropa była w trendzie bocznym pomiędzy poziomami siedemdziesiąt dwa a osiemdziesiąt dwa. Dostali um, uczestnicy rynkowego, mojego rynkowego espresso e, pamiętają.
Od dołu z kolei kurs przetestował kluczowy, długoterminowy, długoterminowe wsparcie, to jest to, i jednocześnie średnią dwustutygodniową. To jest ta czerwona linia, którą tu, jak Państwo widzą, kurs respektuje wielokrotnie. Wielokrotnie respektuje, tak to widać chociażby w latach dwa tysiące, taka tam konsolidacja była dwa tysiące dwanaście dwa tysiące czternaście, tak? Tu widać, że ta średnia dwustutygodniowa, ta czerwona linia była istotnym wsparciem. Podobnie tu, lata dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia prawie, tak? Tu również lekko tylko tam knotami, ale to było respektowane. No i teraz też podeszliśmy. Dwa tygodnie wzrostów po, po silnej wyprzedaży, jesteśmy przy oporze. Nie, jeżeli to rzeczywiście ma być trend utrzymany, to nie powinno już to dalej rosnąć. W związku z tym, jak to można rozegrać? No można rozegrać to tak. Pierwszym, pierwszy sposób to jest wykres czterogodzinowy, który tu Państwo widzą. Mamy takie wąskie świeczki i jeżeli ten wzrost się teraz załamie, to można popróbować sella i z, z w miarę krótkim stop lossem w okolicy siedemdziesiąt cztery. Natomiast, i to jest tak krótkoterminowo, natomiast średnioterminowo, krótko i średnioterminowo, natomiast dla graczy takich, którzy chcą tu dużo, dużo bardziej bezpiecznie grać, no to wtedy poczekałbym po prostu na wybicie tych sześćdziesięciu czterech, ale to jest, to jest szmat czasu, szmat drogi, bo, bo to jest osiem dolarów, osiem dolarów niżej, ale z krótkoterminowego punktu widzenia można coś takiego rozegrać, takie A, B, C, konsolidacja, wybicie w dół, jeżeli tu wybijemy w dół, no to sell i stop loss siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt, tak? Oczywiście jeżeli wyjdziemy górą, to raczej będzie pozamiatane i wtedy ropa powinna zacząć nadrabiać zaległości, zmierzając w kierunku osiemdziesięciu dolarów. W telegraficznym skrócie jeszcze tylko nadgaz, który szoruje po dnie. Wczorajsza sesja znowu spadkowa, jesteśmy cały czas przy dwóch dolarach tu. Na tą chwilę nadziei brak. Jedynie co, no to można liczyć na to, że ten poziom tuż poniżej dwóch dolarów wytrzyma. Jeszcze złoto. Kilka słów o złocie. Złoto, przypomnę, pozostaje w trendzie wzrostowym, średnioterminowym, a długoterminowym trendzie bocznym. Po obronie poziomu tysiąc osiemset dolarów wzrośliśmy na dwa tysiące. Ruch dwieście dolarów w bardzo krótkim okresie.
I w związku z tym potrzebne jest tu w tej chwili uspokojenie sytuacji. Takie uspokojenie widzimy już od ponad tygodnia. Wydaje się, że złoto buduje w tej chwili jakiś trójkąt. Na wykresie czterogodzinowym budujemy tu, budujemy tu prawdopodobnie trójkąt z dolnym ograniczeniem w tej chwili w okolicy tysiąc pięćset, górne tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt i tu dopiero, tu dopiero zakończenie budowy tej konsolidacji, zakończenie tej, tego okresu takiego uspokojenia powinno dać sygnał albo jednak do powrotu znowuż na tysiąc osiemset, albo do ataku już wtedy na all time high, bo to, bo to jeżeli byśmy wyszli z tego górą, no to wtedy już idziemy na dwa tysiące siedemdziesiąt. Nie chcę rozstrzygać w tej chwili, który scenariusz jest, się tu nam zrealizuje, natomiast myślę, że warto rozważyć ten, tą koncepcję budowy trójkąta na wykresie czterogodzinowym, jednogodzinowym. No i jeszcze może indeksy. Brakuje tu cały czas zmienności na indeksach amerykańskich. Tak wygląda Nasdaq. Nasdaq, który piąty, szósty dzień w zasadzie konsoliduje się pod trzynastoma tysiącami punktów. Wskazuje to, że ma ochotę wyjść górą. Bo skoro jesteśmy przy oporze i ten opór nie uaktywnił na tyle sprzedających, że jakoś mocno zaczynamy tu odchodzić w kierunku chociażby połowy zakresu tego trendu bocznego, czyli dwanaście tysięcy pięćset, to prawdopodobnie w najbliższych dniach, jeszcze w tym tygodniu, będzie podjęta próba przebicia, zdecydowanego przebicia poziomu trzynaście tysięcy, która powinna być skuteczna. Czyli można powiedzieć, że lekko wzrostowo. Z targetem w okolicy trzynaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt. Tam mamy opór, taki szczyt z sierpnia ubiegłego roku. No i jeszcze DAX, DAX, który trzyma się bardzo dobrze, tak jak zresztą inne indeksy europejskie. DAX stoi w tej chwili przed szansą przełamania takiej niemocy i zakończenia tej korekty technicznej, która rozpoczęła się nam na początku marca i doprowadziła do spadku z poziomu piętnaście tysięcy sześćset na czternaście tysięcy pięćset, czyli prawie tysiąc punktów w krótkim okresie. Atakujemy w tej chwili opór na piętnaście tysięcy trzysta. piętnaście dwieście pięćdziesiąt, piętnaście trzysta. Przebicie tego poziomu to możliwe, to bardzo prawdopodobny atak na piętnaście sześćset sześćdziesiąt. I jeszcze dwie spółki.
Pierwsza spółka to jest Apple. Przypomnę, jesteśmy w takim średnioterminowym trendzie wzrostowym po tym, gdy Apple bardzo mocno odbiło z poziomu stu dwudziestu czterech, wzrosło do stu pięćdziesięciu siedmiu. Tam zrobiło lekką korektę, cofnęło się, po czym wybiło ten opór i teraz jest konsolidacja nad przebitymi, nad przebitym oporem. Tego typu konsolidacja dość często kończy się kontynuacją ruchu, czyli poprzedzającego, a ten ruch jest wzrostowy. W związku z tym wydaje się, że dość prawdopodobnym scenariuszem w tej chwili dla Apple'a jest kontynuacja ruchu wzrostowego w kierunku, w kierunku oporów, czyli sto osiemdziesiąt dolarów, a jednocześnie w kierunku A T H. Ewidentnie spośród tego, nazwijmy to fanga, to Apple jest jedną z silniejszych spółek obok Microsoftu. Myślę, że warto, warto się nią zainteresować. I właśnie wspomniany Microsoft jeszcze, tu podobna sytuacja. Przypomnę, tu też byliśmy w takim dość mocnym trendzie spadkowym, bo kurs spadł z poziomu trzysta pięćdziesiąt na poziom dwieście dziesięć, sto czterdzieści dolarów. No i z dwieście dziesięć kurs wzrósł na dwieście osiemdziesiąt, dość mocno szarpany rynek. Natomiast zaczynamy, zaczynam tu widzieć dość pozytywne sygnały, mianowicie zaczyna nam się tu rysować struktura trendu wzrostowego, który jest niezwykle szarpany, ale jest wzrostowy. Mamy każdy szczyt coraz wyżej i każdy dołek coraz wyżej. No i obecnie po wyznaczeniu takiego lokalnego szczytu tu w okolicy dwustu osiemdziesięciu rynek już się jakoś mocno nie cofa. To, co chcę przekazać, to jest to, że jeżeli wybijemy dwieście osiemdziesiąt, to prawdopodobnie ten Microsoft pociągnie w kierunku trzystu dziesięciu do trzystu piętnastu dolarów. Innymi słowy, warto pomyśleć o długiej pozycji, tym bardziej, że jesteśmy po przebitej już spadkowej linii trendu. Stop loss dwieście sześćdziesiąt osiem, target okolice trzysta piętnaście, a później to nawet może trzysta czterdzieści. Tak czy inaczej, myślę, że warto tu przeważać długie pozycje, bo po tej okresie takiej, takiej konsolidacji ten, ten Microsoft powinien lekko tu nam podbijać, podbijać na coraz wyższe poziomy. Bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę i do usłyszenia.